Jak szaszłyk.
O, buntuje się. No i patrz, rozproszyłeś mnie.
Czegoś takiego to nie robiłem. No co? On jest ogromny!
Płatki Teamu X.
Na watę cukrową będzie brokat.
Jaki chomiś!
Nie spodziewałam się, że to będzie tak smakować. Najlepszy baton ever. Hej słodziaki, a dzisiaj stworzę własnego batona. Tak dokładnie, ponieważ Kitek stworzył wcześniej swój własny filmik. Macie tutaj i w opisie. Także po tym filmiku koniecznie zobaczcie, jak mu poszło i zdecydujcie, kto zrobił lepszego. Moja wersja będzie totalnie różowa, urocza. No i kto wie, może bardziej...
Słodziaśna?
Słodsza niż moja?
Tak!
No chyba nie można. Nie, tak się nie da.
Jeśli lubicie batony, koniecznie zostawcie kciuka do góry, bo jak nie zostawicie, znaczy, że ich nie lubicie. Ja strasznie bym chciała mieć kiedyś jakiś swój słodyczowy produkt. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie, ale dzisiaj mam taką małą namiastkę.
Właśnie batonową.
Przechodzimy do autoreklamy sklepmuffinki.pl. Koniecznie wpadnijcie, jeśli macie chwilkę, bo mamy tam muffinkowe koszulki, właśnie jedną mam na sobie, mam nadzieję, że wam się podoba. Mam jeszcze taką białą, a już niedługo będzie kitkowy drop, także cierpliwości. Przechodzimy do bazy naszego batona. Mam przygotowaną deskę, na której właśnie zrobimy naszego batona. Jako bazę stwierdziłam, że fajnie byłoby użyć jakiegoś długiego batona. Chciałam różową princesę, jednak niestety Kitek takiej nie znalazł w sklepie, ale znalazł zeberkę i znalazł białą. Trochę jak zebo, więc może to sobie zostawię.
Nie to, że się go boję, czy coś.
A tą białą chyba właśnie użyję jako nasza baza. Trzeba ją uciąć, bo jest zdecydowanie za długa na naszą deskę, a nasz baton będzie troszeczkę krótszy.
A pamiętasz, że oprócz batonów miałaś kiedyś robić ciastka?
Zrobimy cierpliwości.
Szkoda mi trochę, że właśnie nie mamy tej różowej, no ale trudno.
No nie było, przepraszam.
Trzeba zobaczyć co.
<gasps> Wiem, użyj wyobraźni. Tak mi kiedyś powiedziałaś na filmiku.
Ciach.
Co ciach?
Ciach, ciach. Myślisz, że taka? A, będzie taki.
Co taki... Chyba sobie żartujesz, taki mały ten baton?
No nie no taki! Bez przesady, Kitek.
No ja robiłem podwójnego, a ty taki... Ja nie mogę, chyba sobie żartujesz.
Mój ma być słodziutki, twój był gigaśny, będzie słodziutki. Teraz przyszła pora na klej, czyli warstwa, która będzie spajać kolejne.
Większy.
I do tego sobie użyjemy takiego masła z orzechów nerkowca, ponieważ zwykłego masła orzechowego nie lubię. Uuu, nowencja!
Oki. Cześć. Widzieliście, tam z tyłu jest mój przycisk.
Czekaj, teraz smarujemy sobie.
Posmaruj tego pięknego batonika.
Tak, gęste.
Ja bym wolał nutellą go posmarować.
Ale mój będzie taki jaśniutki, dlatego nie używam Nutelli. Tak to już dawno bym po nią poleciała. Co prawda miałam różową Nutellę, macie to na shortcie w proponowanych, jak robiłam sobie właśnie różne kolory Nutelli, ale no niestety wszystkie już zjadłam i póki co nie dorabiałam, więc sobie jakoś radzimy.
Lubicie masło orzechowe, czy jednak nutellę? Ja bym wolał nutellę.
Właśnie. Ja też. I masło orzechowe czy Nutella?
Nutella.
Teraz kolejna warstwa, czyli różowa czekolada. Dostałam kiedyś taką od mojej znajomej, potem znalazłam ją w Dealzie. Tylko ta już trochę poleżała.
Mam nadzieję, że będzie jeszcze dobra, bo troszeczkę na słońcu poleżała, jak nie zauważyłam.
O, buntuje się.
Cześć wam.
Okej.
Co jest? Pękła? No co tu się stanęło, no? No powiedz, no powiedz.
No dobra, w takim razie wygląda w ten sposób, co prawda jest właśnie taka jaśniejsza, więc wygląda nawet fajnie.
Czyli tak prezentuje się nasza czekoladka.
Tak, ja ją przytnę, tylko właśnie tą, w tą drugą chyba muszę, no.
No ale dużo to ma być taki, wiesz, wypasiony baton, a nie jakiś.
Kurczę. No i patrz, rozproszyłeś mnie. Nie.
No wiesz co, Muffinka, no powiem ci, że nie umiesz batona robić, no. Widziałeś mojego profesjonalnie, jak no persy ładowałem do niego.
Ale zużyłeś wszystko, teraz ja mam problem.
Nie, nie zużyłem wszystko.
Tą stronę może ustawimy, co ty na to?
Okej.
Weźmiemy kolejne warstwy. O nie, ona jest cała, musiała mi upaść. O nie.
No cóż no, życie.
Przyszła pora na kolejną warstwę, czyli czekoladę różaną.
Będzie coś z tego, czy nie?
No się okaże.
Chodź, chomisiu, idziemy stąd. Niech sobie robi. Co? No co? Idziemy z chomisiem na spacer. Pójdziemy, wyprowadzimy cię na smyczy.
Myślisz, że mamby to chyba słabe połączenie, czy nie?
Czemu? Ja bym dał mambę.
Ja też bym dała mamby. No to dajemy mamby! Mamy truskawkowe, więc je użyjemy. Też będą takie różowo-słodziutkie.
Różowo słodziutkie, czekaj, ja tu podejdę pod tego batonika. Na razie wygląda on tak, no powiem wam szczerze, że co do mojego to się totalnie nie umywa. Mój był lepszy, lepszy był, no nie mów.
No bo ty miałeś inne rzeczy. Ja stwierdziłam, że zrobię bardziej różowo-białego. Tu jest problem.
Ja miałem nawet posypę strzelającą.
A ja będę miała watę cukrową.
Ostatnia mamba. Idealnie.
No nie wygląda źle, ale trzeba go pokazać z bliska. No i mamy już naszą warstwę z mamby. Wygląda to jak taka składanina czegoś. Znowu masło orzechowe.
Tak mi się wydaje, no bo nie mam...
Nutella!
Właśnie nie mam nic innego.
Jak nie masz nic innego?
Ale jasnego.
Nutelka.
Musi być jasny.
Czemu jasne? Ja bym go normalnie nutellą wysmarował całego dookoła. Dziwne będzie to połączenie z tą mambą. Czegoś takiego to nie robiłem. No i będzie coś z tego, czy nie?
Wydaje mi się, że tak. To jest warstwa kolejna kleju tak zwana, żeby dalej położyć.
Ten Nemo zdecydowanie za dużo jadł chyba właśnie takich batonów muffinkowo-kitkowych. Zobaczcie go jak wyrósł.
Kitek!
No co? On jest ogromny!
Nie śmiej się!
Ogromnie wyrósł poza wodę!
Płatki Teamu X, stare płatki dziewczyn, te jasne, bo są właśnie idealnie dobrane do tego. Zostało mi ostatnie opakowanie, więc docencie moje poświęcenie. Dając je tutaj, bo totalnie je oszczędzałam i praktycznie nie jadłam tych jasnych. Dajemy je na samą górę. Ja. I ładnie je ułożymy.
No to nie spadnie?
No nie no, się przyklei do tego.
Ja bym nie dawał płatek. Moim zdaniem one się tak rozmiękną niefajnie.
No i właśnie fajne będą.
Co? Pierw watę cukrową, a potem na przykład płatki.
Na watę cukrową będzie brokat.
Co? Jaki brokat? Skąd ty weźmiesz brokat?
Baton na ten moment prezentuje się tak, a my teraz przechodzimy do zrobienia waty cukrowej. Co prawda już nie mam różowego cukru, ale został nam pomarańczowy, więc sądzę, że i tak będzie tutaj świetnie pasował. Rozgrzewamy maszynę!
Odszedłem na chwilę, ona już zmontowała całą maszynę, no. Ej, no miałeś poczekać na mnie.
Rozgrzewam ją i przechodzimy do waty cukrowej.
Szybciej rób tą watę, no. A też się załapę, czy nie?
No troszeczkę. Zobaczymy, ile starczy do batona. Zrobię dużo, żeby na pewno starczyło.
No i patrzcie, jak rozsypie teraz, zobaczcie. Ej, trafiła. Nie, lepiej tego nie rób.
Nie?
Dobra, na swoją odpowiedzialność. Ale ci sypnie teraz w oczy.
Chciałeś dużo waty.
Nie, sypnie ci w oczy, ale to trzeba umiejętnie, a nie tak sobie byle jak. Dawaj.
Może ja tu klepię jeszcze.
Nie, już teraz to już za późno.
Nie jest tak źle, ale sypnęło trochę, co?
Troszeczkę.
Jeszcze ją widać, jak się kręci w środku, ale zaraz zniknie. Zobaczcie! Tam się grzejniczek grzeje. Cukr... I słuchaj, tą watą cukrową można sobie odcieplać mieszkanie.
Tu jest jakiś śmieć.
Śmieć? Gdzie?
No, trudno.
Ale baton z watą cukrową?
Tak.
Kręć to szybciej, ale banan się z niego zrobił.
Uuu.
Taka paróweczka!
No i dobrze, w wymiarach naszego batona będzie. To kocha watę cukrową. Niech napiszę watę cukrowa, bo ja po prostu ją uwielbiam, ale później mi się zawsze tak po niej ręce kleją. O, jak ciepełko. Faktycznie można tym ogrzewać.
Jak szaszłyk. Albo jakiś hot dog. Parówka.
Parówka, ja ci dam parówkę w mojej wacie cukrowej.
Parówka. Parówka z muffinki.
O, duże!
Przypomnę ci, że ten twój baton jest malutki.
Oj.
On jest tyci.
No to reszta dla nas. Chciałbyś trochę.
Ja nie mogę, ale duże.
Wystarczy.
Koniec! Dawaj, robimy teraz batona. <laughs>
Teraz trzeba jakoś się uformować na tego batona. Ale ona fajna wyszła. Serio? Taki puszek.
I baton wygląda właśnie w ten sposób.
Pensja. Uuu, ale fajne.
Gorzej, że ten baton ją pewnie zje całą.
No pewnie tak, dlatego się śpieszymy.
Bo on tak długo nie wytrzyma z watą cukrową.
Dlatego się śpieszymy. Uwaga, wielki test waty cukrowej. Spoczy. Fajne, bo taka lekko skarmelizowana już. Skoro już mamy za sobą naszą watę cukrową.
Ładnie to wygląda.
Ładnie, no. Teraz przyszła pora na ostatni krok, czyli na brokat. Jadalny brokat. Oczywiście jadalny, żeby nie było. Sypiemy.
Czy wy go widzicie?
Wielowarstwowy. No i baton skończony, prezentuje się tak, powiem wam, że strasznie mi się podoba. Może nie jest do końca aż tak różowy, jak chciałam, ze względu na to, że nie mieliśmy różowej princesy i różowego cukru, ale i tak uważam, że jest totalny sztos. Jeszcze różowa Nutella by się przydała. Ale on jest taki w sumie już troszkę wakacyjny. Teraz co, zostało go spróbować? Dwustronny.
A nie chcesz do tego jeszcze drażu?
Nie, no bo on nie jest taki czekoladowy, on jest jasny.
Nazywa się muffinkowa chmurka.
Kupilibyście?
Nie mam pojęcia jakim sposobem, ale ja muszę go pokroić. Mało tego, chcę zobaczyć, jak smakuje mamba z masłem orzechowym, czekoladą. To będzie totalny sztos i watą cukrową.
No, proszę, dobrze, dobrze, dobrze. Musisz bambę odkroić. Delikatnie ci musi wejść, delikatnie.
Staram się! O nie, czekolada nie współpracuje.
Jak to czekolada? O, przeszło przez princesę na wylot.
Ło!
U Kitka elegancko baton rozchodził się na warstwę, a tu niestety.
Miałam utrudnione zadanie, ale patrz, czy ty to widzisz?
Dobra, no to co, wielki test?
Ja mam taką paszczę?
Dawaj, ja dałem radę.
O matkę, ja nie wcisnę!
No.
Nie dam rady!
No muffinka!
O!
<laughs> Jaki chomiś! Jaki chomiś!
Mamba z czekoladą. O mateczko. Ten baton to totalny sztos. Nie spodziewałam się, że to będzie tak smakować.
Serio?
Też?
Zaraz spróbuję.
Bałam się, że to będzie porażka, a jest przepyszny. Nigdy w życiu czegoś takiego nie jadłam. Najlepszy baton ever. Dajcie mi znać, czy byście takie spróbowali. Ja biorę się za żarełkowanie. A słodziaki, widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, smacznego, pa! Pycha jest, serio.